Stal Kraśnik przygotowuje się na własnych obiektach do sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego w czwartej Lidze Lubelskiej. Byliśmy z naszą kamerą na obiektach Mosir w Kraśniku. Swój trening mieli dzisiaj zarówno seniorzy, jak i młodzi adepci Akademii Piłkarskiej Stali Kraśnik. Popatrzmy na zajęcia treningowe oraz posłuchajmy wypowiedzi zawodników i trenerów Stali Kraśnik.
Tak, tak, obszernie. Pięta, palce, ale podskakujemy na drugiej, próbujemy. Tak, pięta, palce. Uwaga. I teraz, i teraz druga noga. Pięta, palce, pięta, palce, tak.
Trener, koordynator grup młodzieżowych Akademii Piłkarskiej Stali Kraśnik, pan Rafał Kabasa. Prosimy nam powiedzieć, ile tutaj, wiem, że Akademia ruszyła w lipcu, ile tutaj trenuje dzieciaków, w jakich kategoriach wiekowych i proszę troszkę opowiedzieć o, o tych zajęciach w grupach młodzieżowych, które pan prowadzi.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nasza akademia ruszyła na początku lipca, wtedy ruszyliśmy z projektem Sportowe Lato. To były zajęcia rekreacyjne, każde dziecko niezrzeszone mogło dołączyć, zobaczyć, w jakich, w jaki sposób chcemy pracować z, z dziećmi i młodzieżą, jakich mamy trenerów. Obecnie w sierpniu już ruszyliśmy z docelową, docelowym szkoleniem, czyli każda grupa ma swojego trenera. Obecnie w strukturach Akademii mamy pięć drużyn. Też od tego sezonu w strukturach Akademii jest druga drużyna seniorska, czyli są to zawodnicy z rocznika dwa tysiące siódmy, no i starsi. Też jest tam oczywiście drużyna wzmacniana troszkę starszymi zawodnikami, nie zamykamy się na to, ale głównym celem oczywiście jest wprowadzenie tych młodych zawodników no jak najszybciej na poziom seniorski, prawda, żeby mogli tutaj stworzyć pewną rywalizację dla pierwszej drużyny. Oprócz drugiej drużyny mamy też w strukturach grupę juniorów młodszych, są to zawodnicy rocznik dwa tysiące ósmy i młodsi, grupa trampkarza rocznik dwa tysiące dziesięć i młodsi, grupa Orlika dwa tysiące czternaście i młodsi oraz najmłodsza grupa Żaki i Skrzaty, jest to grupa od rocznika dwa tysiące szesnaście, czyli łącznie mamy pięć drużyn w strukturach Akademii. Akademia liczy blisko stu, stu dzieciaków w różnym wieku oczywiście. Jest to zbliżona liczba do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu chłopców obecnie.
Za naszymi, za pana plecami widzimy dzisiaj tutaj chyba skrzaci, tak? Teraz trenują. Jak pan wspominał, każda grupa ma swojego trenera, także prężnie wydaje się w Stali Kraśnik rozwija, rozwijają się te grupy młodzieżowe. Mają one być, tak jak pan wspominał, zapleczem kiedyś dla pierwszej drużyny, aby Stal Kraśnik tutaj bazowała głównie na swoich wychowankach, jak rozumiem, tak?
Tak byłoby idealnie. Oczywiście, że chcemy, żeby jak największa liczba zawodników w przyszłości, bo wiadomo, że dopiero zaczynamy, tworzymy tą akademię, żeby za kilka lat no, pukali do pierwszej drużyny. E, oczywiście to jest cel sportowy, ale też jest cel społeczny, jakim jest wychowanie po prostu dobrego człowieka, tak? Bo wiadomo, że nie każdy młody chłopiec w przyszłości będzie grał w piłkę, także też jest to taki nasz cel pierwszorzędny, dopiero potem jest gdzieś tam stworzenie tego piłkarza. E, tak jak pan powiedział, każda grupa ma swojego trenera. Mamy obecnie trzech trenerów w strukturach akademii. E, za naszymi plecami tutaj grupa Żaka oraz Skrzata, tutaj trener Darek Matysiak ją prowadzi. Trener Darek oprócz grupy Skrzatów prowadzi również grupę Orlika, rocznik dwa tysiące czternaście piętnaście oraz grupę juniorów młodszych.
Jeszcze mam pytanie, czy rodzice chętnie zapisują swoje dzieciaki tutaj do Akademii Piłkarskiej Stali Kraśnik? I czy są to dzieci tutaj stricte z Kraśnika, czy także tutaj z okolicznych miejscowości?
Powiem Państwu szczerze, że jesteśmy tutaj i ja, i prezes, i wiceprezes bardzo zadowoleni z efektów naszych działań, ponieważ no, zaczynaliśmy tak naprawdę od zera, mieliśmy tylko w strukturach drugą drużynę oraz juniora młodszego. Liczyliśmy około trzydziestu czterdziestu zawodników, teraz zbliżamy się do setki. Cały czas otrzymujemy telefony od rodziców, czy można zapisać dziecko. Oczywiście my taką opcję stwarzamy, też są to zajęcia darmowe, także z całego serca mogę zaprosić do tego projektu. Myślę, że każdy, kto spróbuje, to już zostanie z nami na dłużej.
Darmowe, czyli rozumiem, rodziców nie kosztuje nic tutaj, że zapiszą swoje dzieciaki do Stali Kraśnik na treningi.
Dokładnie. Obecnie nie ma żadnej opłaty, jeśli chodzi o e, no, uczestnictwo w klubie, tak? E, także dzieci, które do nas przyjdą, e, nie ponoszą żadnych opłat, nic, tylko trenować.
No a jakie plany jeszcze odnośnie rozwoju tej piłkarskiej Akademii Stali Kraśnik?
E, plany na pewno mamy duże. Wiadomo, że gdzieś tam to wymaga pewnego czasu, pewnych działań, pewnego rozwoju, nie tylko czy to zawodników, ale też i naszych trenerów, bo każdy trener musi, no i może spoczywać na laurach, cały czas musi się szkolić. Mamy pewien plan, pewien system szkolenia, który się tworzy. On będzie przedstawiony od września. Trenerzy będą no, zobligowani, żeby po prostu przestrzegać tego planu, żeby po prostu stworzyć jak najlepszy produkt, jakim ma być zawodnik piłkarski. Chciałbym oczywiście zaprosić wszystkich rodziców oraz młodych zawodników do dołączania do naszej akademii.
My jako klub, jako akademia postaramy się stworzyć jak najlepsze warunki, żeby wasze dzieci miały po prostu jak najlepsze możliwości do rozwoju. Zapraszamy, telefony są cały czas czynne, czekamy na wasze zgłoszenia. Oczywiście zapraszamy również na wszystkie mecze ligowe w Kraśniku, bo też chcemy tworzyć dużą społeczność wokół Stali. Zapraszamy z całego serca, czekamy na was. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Nogami. A jak nie spróbujesz, to nie będziesz umiał nigdy. Tak. Rzucamy piłkę i łapiemy. O, tak jest, tak.
Widzimy przed naszą kamerą młody narybek Piłkarskiej Akademii Stali Kraśnik. Powiedzcie, ile masz lat?
Siedem. Sześć. Sześć. Nie wiem. Trzy.
Pewnie pięć, sześć, cztery.
Pięć. Sześć. Pięć.
A więc pięcio-sześcioletnie dzieci już trenują te w Akademii. Dobrze, też Stali Kraśnik. Na kim się wzorujesz, jeżeli chodzi o piłkarski wzór?
Szymek jeszcze nie powiedział. Mm, Lewandowski.
Lewandowski, tak? Ty?
Mm, Ronaldo.
Messi.
Mbappe.
Mbappe, o. A ty? Może jakaś pani piłkarka?
Lewy. Lewy.
Lewandowski na pewno, tak?
Mm.
Kto jest twoim wzorem piłkarskim?
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Konago.
O, coś nowego.
Mbappe.
Mbappe.
Messi.
Messi, tak jest.
Piona.
A ze Stali Kraśnik, kiedyś być może zagracie w pierwszej drużynie seniorskiej Stali Kraśnik. Na kim się wzorujecie? Kto jest waszym ulubieńcem Stali Kraśnik?
Mm,
Kapitan Damian Pietroń? Napastnik Kamil Król? Kto może?
nie wiem.
Jeszcze nie macie wzoru.
Napastnik.
Ty chcesz być napastnikiem, tak? Ty?
Napastnikiem.
Napastnikiem. A ktoś bramkarzem może?
Ja.
Ty bramkarzem?
Tak.
A, tak.
Ja.
Panowie, nie ma kolejek, robimy organizację jak Roman, Anton.
Dzień dobry przede wszystkim. Jestem bardzo zadowolony z, z transferów, jakie tutaj przyszły do klubu, jak, przeprowadza, jak przepracowaliśmy ten okres przygotowawczy. Podsumowując dzisiaj, w skrócie, no mamy parę meczy do, parę dni do, do ligi, a nie mamy ani jednej kontuzji, także wszyscy są zdrowi. Wszyscy, no nie mogę, nie mogę powiedzieć ani jednego, żadnego złe, złego słowa na żadnego piłkarza, bo każdy dawał z siebie wszystko. To jest moje zdanie, zdanie sztabu. Myślę, że oni też to czują. Myślę, że, że tydzień przed, przed ligą wyglądaliśmy nieźle, mimo to, że graliśmy z zaklasowym rywalem i, i no okej, no czwartoligowcem Beniaminkiem.
z którym będziemy się zmierzać w lidze, ale no tak, tak, ale po prostu no, no, no były te przebłyski, które chcemy widzieć i mnóstwo bramek strzelonych. Ja wiem, że, że nie chcę ujmując przeciwnikom, ja po prostu chwalę drużynę, bo, bo jednak no to sporo bramek, dwadzieścia cztery w dwóch meczach to jest sporo i, i po prostu pokazuje, jaki, jak, jaki drużyna ma potencjał. Także, także trenowaliśmy też przez tydzień dwa razy dziennie. Myślę, że mało może drużyn tak, tak, takie miało warunki do treningów jak my. Także, także naprawdę dziękujemy tutaj Mosirowi, prezesowi, który, który to wszystko też zapewnił. Nie możemy narzekać, mieliśmy też obiadki, także, także, także wszystko było no jak trzeba, jak trzeba, żebyśmy mogli, mogli po prostu skupić się na pracy i, i tak było, także naprawdę jestem zadowolony.
Ilu zawodników liczy kadra seniorska pierwszej drużyny?
dwudziestu siedmiu.
dwudziestu siedmiu. Ilu jest nowych na ten sezon?
Nowych zawodników, no już tak, no około trzynastu, około trzynastu zawodników.
No, a więc szykują się, wygląda na to, duże roszady w składzie. Duże roszady w składzie. Czy ma pan już, no kilka dni do pierwszego meczu z Lublinianką, czy ma pan już ułożony może w głowie tą pierwszą jedenastkę meczów pierwszego?
To znaczy tak, no skłamałbym, gdybym powiedział, że jakieś tam trzon, trzonu na ten pierwszy mecz nie mam. E, oczywiście mam, ale jest jeszcze kilka treningów, e, także, także ostateczne decyzje podejmiemy w piątek i w dniu meczu.
Jakie cele postawione przez zarząd przed tym sezonem, przed drużyną Stali Kraśnik?
Znaczy no w piłkę gra się, żeby wygrywać, także chcemy się skupić na każdym kolejnym meczu, chcemy wygrywać i zobaczymy, gdzie nas tam przyniesie. Także to jest sport, to jest rywalizacja, nie, chcie, nie chcemy zachwiać tej, tej natury rywalizacji i wychodzi się po to, na boisko po to, żeby wygrywać. Chcemy wygrywać każdy mecz.
A więc tego panu życzymy, panu i pańskiej drużynie powodzenia i punktów, punktów, punktów w nadchodzącym sezonie dla Stali Kraśnik. Dziękuję.
Dziękuję.
Jest z nami Krzysztof Żukowski, nowy trener bramkarzy Stali Kraśnik. Z Lublinianki Lublin teraz przyszedł, tak, pan, panie trenerze?
Zgadza się, z Lublinianki Lublin wcześniej, ale tam nie tylko szkoliłem bramkarzy, bo i w Stali Rzeszów, w Świdniczance Świdnik, w Avii Świdnik, także doświadczenie trenerskie dość takie, dość bogate, jak na początek swojej jakiejś takiej przygody, także tak, wcześniej w Lubliniance pracowałem.
Czy jest pan zadowolony z postawy pana podopiecznych? Głównie chodzi o właśnie oczywiście o bramkarzy. Ilu macie bramkarzy w składzie, w pierwszym składzie Stali Kraśnik?
W tym momencie mamy trzech bramkarzy w pierwszym zespole, plus grupy młodzieżowe, natomiast nie mogę narzekać, chłopcy są bardzo zaangażowani, podchodzą bardzo profesjonalnie do zajęć, tutaj wliczając wszystkie zajęcia, bo mieliśmy też mikrocykl treningowy, gdzie były dwie jednostki treningowe, także nikt nie narzekał, ale ten okres uważam, że solidnie przepracowaliśmy jako cały zespół.
Czy trenerowi Kamilowi Witkowskiemu będzie pan coś podpowiadał, sugerował, kto już za kilka dni pierwszy mecz z Lublinianką, kto ma stanąć między słupkami w tym pierwszym meczu ligowym?
U nas są jasno podzielone role w drużynie i w sztabie. Każdy odpowiada za jakąś swoją logistykę i za funkcję. No ja jestem odpowiedzialny za bramkarzy, więc na pewno zasugeruję coś trenerowi, ale to pierwszy trener zawsze ma tą taką ostateczną decyzję. Natomiast rozmawiamy we trójkę w sztabie i najistotniejsze jest to, żeby był optymalny skład wybrany, a kto będzie bronił, no to się okaże w sobotę już.
Jest z nami Mateusz Wyjadłowski, nowy nabytek Stali Kraśnik, który przyszedł z Podlasia Biała Podlaska, z trzecioligowego klubu. Mateusz, jak się zaaklimatyzowałeś w Stali Kraśnik, na jakiej pozycji grasz? No i jakie masz oczekiwania w stosunku do nowego klubu?
Bardzo dobrze się czuję w Kraśniku, jestem tutaj już praktycznie miesiąc. Bardzo dobrze się zaklima- zaklimatyzowałem. Bardzo fajna drużyna z ambicjami. A jeżeli chodzi o mnie, to ja występuję na pozycji ofensywnego pomocnika, tutaj tak samo na pozycji numer osiem. I, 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 i jakie mamy cele? Cele mamy takie, żeby wygrywać każdy kolejny mecz i, i skupiać się po prostu na każdym meczu.
Rozumiem, że ze zdrowiem wszystko w porządku. Masz oczywiście pewnie nadzieję na występy w pierwszej jedenastce.
No, kadrę mamy dość e, szeroką, jak na te warunki czwartoligowe i no, każdy tydzień, każdy trening będzie e, po prostu walką o, o, o pierwszy skład e, i tyle.
Jest z nami Bartłomiej Kiełbasa, który przyszedł do Stali Kraśnik z Sokoła Sieniawa. Bartek, jakie masz oczekiwania w stosunku do gry, jeżeli chodzi o Stal Kraśnik, na jakiej pozycji grasz? No i czy liczysz oczywiście na występy w pierwszej jedenastce?
E, witam. E, no tak, na pewno liczę na to, że, że będę grał od początku, że będę pomagał drużynie. E, przyszedłem tutaj w głównym celem i mogę powiedzieć o tym głośno, chcemy awansować do trzeciej ligi i taki jest nasz cel. O czymś zapomniałem jeszcze?
Na jakiej pozycji grasz?
A, y, gram na pozycji na skrzydle, na ósemce, dziesiątce. Uniwersalny <laughs> zawodnik.
Rozumiem, że ze z twoim zdrowiem wszystko w porządku, jesteś gotowy gry, do gry od pierwszej minuty, tak?
Tak, dokładnie. Cały okres przygotowywaliśmy się, e, myślę, w dobrych warunkach i, i zdrowie u każdego jest dobre, więc mam nadzieję, że, że będzie tak do końca.
Dziękuję. Jest z nami Kamil Bartoś, nowy nabytek Stali Kraśnik z Olimpii Elbląg, przyszedł przed tym sezonem. Kamil, jak się czujesz w drużynie Stali Kraśnik? Jakie masz oczekiwania?
W Stali Kraśnik czuję się bardzo dobrze. Drużyna mnie dobrze przyjęła. Jestem stąd, więc to jakby nie było dla mnie wyzwanie. Yy, no co, przyszedłem tu, aby zrobić awans.
Jest z nami Jakub Gajewski, wychowanek Stali Kraśnik, tutaj od początku, od grup młodzieżowych w tym klubie. Proszę powiedzieć o, proszę powiedzieć o okresie przygotowawczym, jak żeście to przepracowali, jaka jest forma zawodników, twoja i zawodników, no i oczywiście jakie macie cele na najbliższy sezon.
Witam serdecznie wszystkich. Co do okresu przygotowawczego. No, trenowaliśmy bardzo ciężko. Dużo nowych chłopaków przyszło, przez co te sparingi, co graliśmy, może nie wyglądały jeszcze tak najlepiej, jakbyśmy chcieli, ale myślę, że już teraz to wygląda bardzo dobrze i teraz w lidze na pewno pokażemy to, co chcemy grać. Co do celi naszych, to na pewno zwyciężać każdy mecz, każdy mecz. Więc no, takie mamy cele i no, na najwyższe cele tak naprawdę, no, no i tyle.
W zeszłym sezonie Stali Kraśnik nie udało się awansować do trzeciej ligi, chociaż taki był też cel. Myślę, że w tym sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć Stal Kraśnik po dużych roszadach w składzie także będzie walczyć o promocję do wyższej klasy rozgrywkowej.
No tak jest, naszym głównym celem jest awans i nie ma się tutaj co kryć. No i będziemy wszystko robili co w naszej mocy, żeby te mecze wygrywać. I co proszę kibiców, to doping i o wspieranie nas na każdym meczu, nie?
Może za kilka dni już pierwszy mecz z Lublinianką w lidze. Może zaprosisz jako tutaj człowiek z Kraśnika, wychowanek Stali Kraśnik, zaprosisz wszystkich kibiców tutaj na stadion, aby zapełnili ten stadion na pierwszym meczu z Lublinianką w sobotę o siedemnastej.
Tak jest, zapraszam wszystkich wielbicielów piłki nożnej w Kraśniku, całą moją rodzinę i całą Polskę, która mnie śledzi. Dziękuję.
Dziękuję.
Kibice, wspierajcie Stal Kraśnik.